Upiory w rzeczywistości to byli żywi ludzie, ponieważ medycyna, tak jak mówiłeś Arturze, była dosyć słabo rozwinięta i ciężko było czasami wyznaczyć, że ktoś umarł, jeżeli te wszystkie sygnały życiowe typu puls, oddech, jeżeli one były bardzo uspokojone, tak że były niemal niedosłyszalne, to ludzie akceptowali, że ktoś umarł.
Tak, zwłaszcza jeżeli nie było w danej wiosce, że ona była mała i nie było tam wytrenowanego medyka, tylko na przykład...
Ale nawet jak był wytrenowany medyk, to on tym bardziej potwierdzał, że to jest wampir. Taki przykład dam, który został odnośnie pewnego arcywampira. Następujący cytat, jak on wyglądał, że ciało miało zdrowy kolor, włosy, paznokcie, broda urosły, w żyłach płynęła krew żywa i spływała na całun, którym był owinięty. Więc chodzi o to, że ludzie na przykład nie wiedzieli, że paznokcie mogą dalej rosnąć, że włosy mogą dalej rosnąć, ciało potrafiło być troszeczkę nienaturalnej pozycji ze względu na jakiś skurcz. On mógł być martwy, ale dalej wyglądało to dziwnie i oni uważali, że właśnie odkopali coś, co jest wampirem.
Znaczy, rosnąć, ja myślę, że to też trochę w ten sposób działa, że podczas rozkładu przecież wiadomo, że skóra się wysusza i się cofa, co oznacza, że patrząc na to widać, jakby było więcej tych włosów, więcej tych paznokci. To jest też jedna rzecz. Druga rzecz, w bardzo wielu przypadkach mówimy o ludziach, którzy umarli na dżumę, bo to dżuma była na tych terenach trochę kojarzona z wampirami, z upiorami i zdarzała się, że na przykład dżuma powodowała, że krew mieszała się ze śliną. Zwłaszcza jeżeli został pochowany taki nieszczęśnik w okresie zimowym, to ta krew ze śliną mogła się zachowywać przez długi okres czasu, co mogło wyglądać jako świeża krew.
Nie no, w kącikach ust po śmierci się nagromadza krew. Ten przykład, o którym mówię, to akurat to był mężczyzna, który został potrącony przez furmankę załadowaną sianem, więc to nie był zapewne przez dżumę i był tam medyk na miejscu. Co więcej, możemy taki cytat zobaczyć, że człowiek obeznany z problemami wampiryzmu, miejscowy gubernator kazał wtedy wbić pal w samo serce Arnolda i przebić go na wylot. Arnoldo wydał wtedy straszliwy krzyk, jak gdyby wciąż był żywy. Ucięto mu następnie głowę i spalono. To samo uczyniono ze zwłokami innych czterech osób posądzonych o wampiryzm, bojąc się, że mogą powodować dalsze zgony. No to akurat nie rozwiązało problemu, bo okazało się, że to arcywampir nie był bez powodu, ponieważ on jeszcze zdążył wcześniej ileś tam osób wampiryzmem zatruć, dlatego zwany był arcywampirem. Lecz warto tutaj dodać, że jak przebijesz takie ciało, które nagromadzone jest jakimiś wewnętrznymi gazami, kołkiem, to ono potrafi wydać dziwny odgłos i potrafi...
No, uciekające gazy, które pod ciśnieniem wydają...
Tak. I potrafi też skrzywić się trochę czy coś takiego. I ludzie myślą, że to wampir, który właśnie krzyczy w agonii, dlatego że w końcu go dobijamy. A dlaczego on był wtedy słaby, skoro on był takim potężnym wampirem, który siał tam spustoszenie nie tylko chorobami, ale oczywiście swoją potęgą? No dlatego, że był dzień. Odkopali go w dzień, a w dzień już był słaby. Więc wtedy można było go zniszczyć.
Tutaj też dochodzimy do pewnej ciekawostki, że dzień nie niszczy wampira, tylko po prostu w dzień wampir musi odpoczywać w swoim grobie.
Znaczy nie wszystkie wampiry, ale
Ale nie wszystkie, tak, ale tutaj też jest ciekawa rzecz, bo akurat w tym przypadku, który podałeś, Marku, to nawet nie była kwestia arcywampiryzmu, tylko to, że później medycy i uczeni doszli do tego, że dlaczego ten wampiryzm przetrwał, mimo tego, że wampir został zabity. Zwłaszcza, że on przetrwał nie to, że dalej się działo, tylko to się uspokoiło na moment, a wampiryzm wrócił po jakimś czasie. Co się okazało? Okazało się, że ten wampir potem jak wstał z grobu, on nie tylko żerował na ludziach, ale też żerował na zwierzętach. I trochę przypomina mi to sposoby zarażania się, powiedzmy, wirusem zombie, że jeżeli wampir żerował na zwierzętach, a później takie zwierzę zostanie zjedzone przez człowieka, to sam człowiek zarażał się klątwą wampiryzmu i później powstawał.
Tak, częściowo tak, bo ogólnie mówimy, że o tym przypadku też gazety pisały, ale dając tutaj pewien jeszcze cytat. Po licznych poszukiwaniach wykryto wreszcie, że zmarły Arnoldo nie tylko zabił te cztery osoby, o których wspominaliśmy, ale również wiele zwierząt zostało zjedzonych przez nowe wampiry, między innymi przez syna Milla. Więc rzeczywiście zwierzęta również zostały zatrute, ale było tak, że on ileś tych jednak klątw wampiryzmu rozprzestrzenił również na ludzi. No i trzeba było wtedy już, że tak powiem, dojechać całą okolicę, żeby pozbyć się tej plagi wampiryzmu.
Mówi się, że wyśpisz się po śmierci, a tu odkopują cię, odcinają ci głowę i co to za sen.
dokończę tą myśl, którą wcześniej miałem, że medycyna rzeczywiście nie była zbyt rozwinięta, medycy nie byli zbyt wprawni, więc dojść do tego, że ktoś nie żyje, a żył być może, miał właśnie tak obniżone te wszystkie funkcje życiowe, to nie było tak rzadkie. Zwłaszcza, że żywność nie była często czysta, była często skażona, ponieważ nie było tych środków ochrony roślin. Ponadto były ciężkie choroby, które ludzie cudem przeżywali, byli już na granicy śmierci i nagle się z tych chorób budzili, więc było sporo takich przypadków, gdzie człowiek był uznawany za martwego, a jednak żył.
Tak, obudził się czy zmarł i powstał.
Dokładnie tak, no więc ci ludzie rzeczywiście istnieli i było tych wampirów, upiorów społecznych całkiem sporo. Niektórzy rozmawiali z księżmi, niektórzy rozmawiali z ludźmi, niektórzy byli mordowani po prostu po tym, co się stało, bo wszyscy byli po prostu przerażeni i bali się tego.
Tak. Nawet jest przykład dwóch braci, którzy zostali oskarżeni o morderstwo swojego ojca, dlatego że ich ojciec zmarł i jakby został uznany za martwego, po czym obudził się, wstał i kiedy wrócił do domu, to jego synowie byli przerażeni, go zabili i odcięli mu głowę.
Tak, ale ciekawe jest to, że oczywiście były przypadki ludzi, którzy właśnie kłócili się, że nie są upiorami. To jest naturalne, bo nie są, no ja wstałem, ja żyję, ja mam swoje myśli, ja was nie chcę skrzywdzić.
No tak. Tak, a tu mi jedzie furmanka.
Tak, ale były takie przypadki, bo to też jest pewna psychoza, taka grupowa, tak jak rozmawialiśmy o podcaście o zombie, że były osoby, które no umierały, miały tą całą wiarę o wampirach, upiorach i dla nich była rzeczywistość, to była prawda objawiona, każdy to wierzył, taka była rzeczywistość.
To było oczywiste przecież, że Są wampiry, one powstają po śmierci, więc jeżeli ktoś zmarł, jak się wszystkim wydawało, i powrócił, no to jest upiorem, jest wampirem.
Tak.
No i co mówisz, że nie jesteś, jak jesteś? Ty jesteś upiorem, jesteś kłamcą.
Tak. Tak, dokładnie, ale wiele osób się przyznawało, że ja jestem upiorem, ja jestem strzygą, ja jestem ubyrem. W tym momencie były osoby, które jawnie twierdziły, że są tymi istotami, ponieważ to wierzyły. Ponadto wiara w te wszystkie aspekty związane z tymi istotami nadprzyrodzonymi sprawiały, że trochę była taka psychoza, że oni zaczynali się tak zachowywać, mimo to, że tak naprawdę żyli. Więc to też jest bardzo ciekawe. To było tak jak z naszym podcaście o zombie, gdzie te osoby związane z tą kulturą, z wierzeniami, kim jest zombie, to na nich działały te wszystkie środki chemiczne, ale na Europejczyka, który przyjechał to badać, już tego nie zadziałało. Że zadziałało pierwotnie, ale nie było później tej psychozy związanej z powstaniem z martwych.
Wyobraź sobie, że jest taki gościu, który niby umarł, powstał do życia i co ma ze sobą zrobić?
Tak, ale z drugiej strony to też jest dosyć ciekawe, bo tak, rodzina się od ciebie odwraca, cała społeczność się od ciebie odwraca.
Tak, ale tak, odwraca się dlatego, że uznają cię za zagrożenie, ponieważ no, wspominaliśmy o tym wcześniej, ale mówimy o wampirach i o upiorach jako duchach, demonach, którzy szkodzą ludziom, natomiast szkodzili im głównie dlatego, że albo właśnie wysysali tą energię życiową, ale przede wszystkim byli demonami chorobowymi, bo śmierć, zwłoki, one były zawsze kojarzone właśnie z chorobami, z trucizną, więc jeżeli ktoś przebywał w otoczeniu takiego chodzącego trupa, no to prędzej czy później czymś się zaraził.
Średnio się zgadzam z tą ilością tych osób, które były żywe i przeszły jakąś ciężką chorobę i potem zostały tak wykluczone. Oczywiście takie przypadki były i one...
Tak, to nie jest tak, że idziemy i w każdej wiosce jest jeden wampir. Nie, tylko
Tak, więc bardziej ja bym tutaj skłaniał się do takich sytuacji, kiedy nagle w wiosce zaczęły być jakieś przykre przypadki choroby, jakieś może morderstwa, tego typu rzeczy, ludzie się boją, jakieś dziwne odgłosy.
szukają winnego.
A ostatnio zmarł ktoś, kto często chodził do tego czarownika z innej wioski.
Mhm.
No i trzeba go odkopać. No i oni tam mówią, no nie, no może jeszcze nie, coś tam się dzieje i potem odkopują go, widzą, na przykład ma nienaturalną pozycję ciała, ma dłuższe paznokcie, ma dłuższe włosy. Całun jest na przykład wyżarty przy ustach. Dlaczego? No bo tam się gromadzą bakterie, więc łatwiej, żeby rzeczywiście tam się zniszczył ten całun. Albo na przykład w pozycji siedzącej. Na przykład ktoś mógł rzeczywiście zostać pochowany żywcem. Oczywiście.
I na przykład jedną z zagwozdek, bo to też się powtarzało podczas takich, można powiedzieć, polowań na wampiry, żeby odkopać nieboszczyka, to zawsze pojawiał się ten sam problem. Dlaczego, jeżeli nieboszczyk wychodził, to ziemia nie była poruszona, czyli jakby wyglądała, jakby ziemia nie była poruszona. No to zazwyczaj to się wiązało z tym, że on potrafił się zmieniać w mgłę albo przyjmować postać niematerialną i wyjść z tego grobu. Tak jak się mówi, że niby są te upiory, są te wampiry i one wchodzą do domów, ale jeżeli drzwi są zamknięte, to jak wchodzą? No przez szpary, czyli jest jakaś forma bezcielesności w tych opowieściach.
Tak, oczywiście mamy wampiry, które są bezcielesne, mamy takie, które przybierają na chwilę formę cielesną, a mamy takie, które mają formę cielesną, ale w razie czego potrafią przez chwilę zamienić się w jakiś płyn albo gaz na przykład.
Jest jeszcze cały zestaw istot zmiennokształtnych, wśród tych wampirów chociażby, no.
Natomiast to, co Marek zwróciłeś uwagę tutaj, że rzeczywiście, wydaje mi się, znacznie często oczywiście były przypadki, gdzie coś się zaczynało dziać i wtedy trzeba było odkopać zwłoki. Natomiast te przypadki, gdzie ktoś otarł się o śmierć i uznawano go najpierw za zmarłego, później żywego, też nie były przypadkami rzadkimi. Ponadto w Małopolsce jest bardzo ciekawa historia Strzygoni i strzygoniowych żon. Strzygoń był upiorem, ale był upiorem, który nie uważano, że tak bardzo szkodził społeczności, ponieważ wracał do domu, prowadził życie seksualne z żoną, uczestniczył w bójkach i zamieszkach we wsi. Często był agresywny, często broił, zazwyczaj nie był takim zwiastunem klęsk.
Czyli był bardziej szkodnikiem niż faktycznym nieszczęściem dla wioski.
Tak, tak. I miał też swoje przywileje, ponieważ ludzie w wiosce, żeby przypadkiem nie chuchnął, ponieważ rozmawiać z nim możesz, zachorujesz, więc na przykład, żeby uspokoić Strzygonia, bo on też lubił bójki często, to dawano mu na przykład jedzenie.
Trzymaj się z boku.
No to był pewien przywilej tak naprawdę, który miał, chociaż z drugiej strony miał coś takiego, że jak Strzygoń się zaczepiał, no to musiałeś wtedy lewą ręką uderzyć go w policzek, ale nie ze strony wewnętrznej, tylko tą zewnętrzną stroną i to był znak bierzmowania, ponieważ kiedyś właśnie na bierzmowaniu ksiądz lewą ręką uderzał w policzek przy nadawaniu imienia, no ale taki chłop nie jest księdzem, więc no nie może tak uderzyć jak ksiądz, no bo jak to rytuał przeprowadzać, no więc otwartą dłonią, ale nie wewnętrzną częścią, tylko na opak. Też to właśnie tego Strzygonia uspokajało.
No tak, no ale aczkolwiek jeżeli chodzi o te kwestie z żoną, to mi się też kojarzy taka opowieść z naszego mniej więcej podwórka o pewnym gubernatorze, nikczemnym z natury, okrutnym i zazdrosnym, który tutaj sprawował władzę tyraniczną, no że wszyscy się tam go bali i on miał też taką żonę, ponieważ zakochał się w córce swojego podwładnego, pięknej kobiecie. I oczywiście zmusił ją do orzenku, no ale w miarę szybko zmarł, ale mówił jej przed śmiercią, że jeżeli za kogoś wyjdziesz, no to ja tego tak nie odpuszczę. No oczywiście jak tylko on zmarł, to miała swojego ukochanego pewnego i jakiś czas tam później za niego wyszła, bogata wdowa już. No ale jakiś mroczny powóz przyjeżdżał co noc i cała służba zasypiała, a żona, ta kobieta, była bita. No, sprawa zaczęła nabierać wigoru. Nowy gubernator początkowo nie wierzył w historię o zjawie, ale dla pewności kazał podwoić straż na moście. No, a rzeczywiście ta straż albo usypiała, a później nawet wystawił 50 kozaków. I ci kozacy wołali, kto tam jest. No, on odpowiadał im, że to państwowy gubernator. I wszyscy usypiali, znowu wjeżdżał, bił kobietę. No i już do tego poziomu sprawa problematyczna, że sam arcybiskup zdecydował się na ostateczny środek, czyli na ekshumację nieboszczyka i przybicie go do ziemi za pomocą drewnianego palika. No i tutaj możemy przeczytać taki cytat. Historia donosi, iż ciało było pełne krwi, a usta i policzki różowe. Kiedy palik został wbity, nieboszczyk wydał z siebie jęk i pluł krwią. Arcybiskup wykonał zwyczajowe egzorcyzmy, po czym ciało zostało pochowane i odtąd już więcej nie słychać było o wampirze. Więc widać, że to nawet taki wysoki oficjel, arcybiskup, musiał tutaj zareagować i przeprowadzić coś podobnego do tych starych sposobów na wampiry, plus oczywiście ileś tam egzorcyzmów.
No tak, bo tak jak mówiliśmy tutaj, ta część kościoła, która uważała się za bardziej oświeconą w tych późniejszych latach, próbowała właśnie rezygnować z ucinania tych głów, z tych starych rytuałów, właśnie wprowadzać nowe. I to oczywiście nie było tak, że oni mówili, żeby nie lubimy nic, tylko mówili, to trzeba zrobić procesję, to trzeba zrobić konkretną modlitwę, to trzeba napoić zwierzęta wodą święconą, to trzeba ustalić jakieś statuły.
Tak. Tak, bo to jest trochę tak, że słuchajcie, wy to robicie amatorsko, podejdźmy do tego profesjonalnie, poprośmy Boga o pomoc.
Tak, zresztą to było tak, że nawet ta oświecona część kościoła walczyła z nieoświeconą, bo była na przykład taka sytuacja, gdzie benedyktynki właśnie miały wizytę biskupa, który właśnie powiedział im, że wy to nie róbcie tego, co wy robicie, czyli nie chowajcie psów na świętej ziemi. Oczywiście była wiara, że w ten sposób.
Że pojawi się ten czarny ogar, który broni cmentarza i nie pozwala duchom i zmarłym wyjść z niego.
Tak, dokładnie. Oprócz tego nie dawajcie gryźć alabastrowych figur wiernym, bo to nie uleczy ich zębów, to jest przesąd. Nie ucinajcie głów właśnie, nieumarłym nie odkopujcie grobów, nie ucinajcie im głów, czyli tutaj typowo właśnie do tych upiorów.
No, trzeba podejść do tego z głową.
Tak, że nawet Kościół krytykował inne części Kościoła.
Tak. A jakie ludzie mieli sposoby, na przykład na wampiry? Jednym z takich moich ulubionych było na przykład rozrzucenie maku albo danie z czegoś z dużą ilością włókien, ponieważ było takie przeświadczenie na terytoriach też tutaj na przykład polskich, że wampir to ma z jakiegoś powodu manię liczenia, więc jak on zobaczy tyle tych ziaren, to będzie całą noc liczyć i zaskoczy go potem dzień.
To nie musiał być mak, ważne, że to było przeliczalne.
Przeliczalna to jedna rzecz, bo są dwie wersje tego samego przesądu. Jedna to jest faktycznie, może być piach, mogą być jakieś kamienie, tak, mogą być jakieś ziarna.
Mak.
Bardzo często rozsypywało się je albo na drodze z cmentarza do wioski, albo na przykład w obejściu, że jak umarły miał wejść i zobaczył to rozsypane, to musiał to wszystko policzyć.
Tak.
I zwykle wtedy stawał go wschód i nieruchomiał, sztywniał i później znajdowano takiego nieboszczyka przewieszonego przez płot, albo musiał wracać do swojego grobu.
Tak, bo kogut zaraz zapiał, jak kogut zapiał, no to on już wtedy tracił wszystkie siły i słabł.
Tak.
Ale jest jeszcze druga wersja tego i mówisz właśnie o maku. Biorąc uwagę, jakie właściwości mają ziarna maku. No, są właściwości mocno, tak, opioidalne, mocno uspokajające i wierzono, że w najbardziej bałkańskich wierzeniach, jeżeli rozrzuci się właśnie albo ziarna maku, albo na przykład ziarna prosa, to Taki wampir musi je zjeść, zanim podejdzie.
Opioidalne, tak.
I zdarzały się sytuacje, gdzie on może je zjadać tylko w, powiedzmy, szybkości jedno ziarno na rok. Tylko że to się robiło tylko raz, nie dosypywało się, więc trzeba było odpowiednio dużo tego usypać.
Tak, bo wierzono właśnie, że jeżeli cała rodzina wymrze i wszyscy jego bliscy, to już nie będzie groźny wtedy.
Tak. Myślano o tym, że wielu martwych musi coś żuć. Nie zawsze chowano ludzi w trumnach, prawda? Bo trumny to też jest w miarę nowa rzecz, że tak powiem. Najczęściej chowano ludzi w całunach. Skoro mówiliśmy o tym, że właśnie te całuny się w okolicach ust najszybciej niszczyły, rozkładały, no to myślano, że właśnie taki nieboszczyk po prostu żuje ten całun. No i żucie całunu jest złe. Jeżeli przeżuł całun, to bardzo często wychodzi, żeby żuć swoją rodzinę. Stąd też się brało, powiedzmy, wysysanie krwi, że po prostu on musiał coś żuć. No i to prowadzi do tego, że wkładano na przykład cegły albo kamienie nieboszczykowi między zęby. Albo w ogóle pod brodę. Albo żeby nie mógł żuć w ogóle, albo żeby miał co innego do żucia.
Też sposób na umarłego to jest to, że wkłada mu się kartkę z modlitewnika bez słowa amen. I on nie może tej kartki dokończyć, zapętla się po prostu w kółko, ponieważ nie ma tego amen, niech się stanie. Czyli traci czas na to ciągłe czytanie, a nie jest w stanie dokończyć tej modlitwy w grobie. To jest na przykład ciekawy sposób, chociaż mój ulubiony to jest sposób z skarpetką, ponieważ w niektórych wersjach, w niektórych kulturach wampir, zanim wyjdzie z grobu, on się cały rozbiera i dopiero wychodzi z tego grobu nagi. Ale jeżeli nałożymy mu tylko jedną skarpetkę, to on tak naprawdę nie będzie wiedział, co zrobić, bo będzie szukał tej drugiej skarpetki, żeby ją zdjąć, ale no to już nie będzie w stanie.
Tak. Zabawny sposób rzeczywiście.
Tak. A może to jakieś duszki słowiańskie mu tą skarpetkę zabrały.
Tak, i był nawet jakiś ciekawy przykład, gdzie wampir sobie poradził ze zdjęciem tej jednej skarpetki, ale jak się chował z powrotem do grobu, no to miał tylko jedną skarpetkę, to założył właśnie jedną skarpetkę w dwie nogi i się wywrócił. I już nie powstał.
No właśnie, to takie pytanie, czy wampiry były tak wszechpotężne, nawet te arcywampiry? Wiadomo, słabły w dzień. No i mnie podoba się taki tutaj przykład pewnego czarownika i żołnierza.
Znaczy,
Takiej opowieści, która mówi, że jak pewien żołnierz wrócił sobie.
żołnierza, bo tu mówimy chyba o węgierskiej historii, to on był żołnierzem i on w ogóle służył jako hajduk, czyli jako ten taki bohaterski rozbójnik.
Tak, węgierski. Tak. Tak. I on wracając sobie zagadał do swojego kolegi młynarza, wracając do swojej wsi, no i usłyszał właśnie, że jak tam wsi się dzieje, no że jest tutaj pewien czarnoksiężnik, można powiedzieć czarownik zmarł, zamienił się w wampira, straszy wszystkich i nawet morduje. No, on powiedział, ja się tam nie boję. I sobie wrócił, zobaczył tego czarownika, tego wampira i pogadał z nim trochę, ten powiedział, a to chodźmy sobie na wesele, bo tam młodzi państwo mają wesele. No i na tym weselu oczywiście on tam tą młodą parę, ten wampir uśpił i no, sprawił, że oni umrą, ale jeszcze da radę jakoś ich tam uratować. Wrócił sobie potem jeszcze z tym żołnierzem, gadał, nawet ten żołnierz zapytał go, no a wiesz, jak cię można pokonać? No powiedział, No można mnie pokonać, strasznie ciężko jest to zrobić, no ale trzeba by mnie tak spalić, że jak ze mnie potem wyskoczą jakieś tam węże, ropuchy i ptactwo, trzeba wszystko to złapać i znowu spalić. I nie bał się powiedzieć, mu powiedział, bo i tak ty nic mi nie zrobisz, a ja cię zaraz zabiję. Ale ten żołnierz, no cóż, powiedział, ja jestem sługą Boga i cesarza. Nie dam się. No i zaczęli tam walczyć. Walczyli, walczyli, więc jakby żołnierz, który był wprawny, był silnym wojownikiem, miał jakąś tam broń, był w stanie się bronić długo. On bronił się na tyle długo, że nastał dzień. Wtedy stracił ten czarownik, ten wampir, wszystkie moce padł, a tamten szybko poleciał do wioski, jeszcze się dowiedział od tego czarownika, jak uleczyć tych ludzi tam opłukami krwi tego wampira. Uleczył ich, powiedział, słuchajcie, trzeba go spalić, wyskoczą jakieś ptactwo, spalamy wszystko i uda się pozbyć wampira. No i rzeczywiście im się udało. Więc no, nie był tak wszechpotężny, że potrafił z jednym człowiekiem po prostu walczyć i nie dawać rady, a potrafił czasami śmierć przynosi te zarazy, ale ciężko było go zabić niekiedy, jeżeli nie miał tej słabości swojej za dnia.
Warto też powiedzieć, ja bym tutaj dodał, że palono do ostateczności. Zazwyczaj w pierwszej kolejności ucinano głowę, później ucinano kolejne kawałki ciała, a dopiero kiedy nic nie pomagało społeczności, dopiero wtedy palono. Dlatego, że uznawano, że no nie można tak palić zwłok, to jednak są zwłoki gdzieś tam, gdzie dusza jest obiecana Panu, no to jest bezczeszczenie zwłok, więc starano się tego unikać. Dopiero jak sytuacja była beznadziejna i odpowiednie poćwiartowanie zwłok nie pomagało, dopiero wtedy zazwyczaj palono te zwłoki.